Jedno słowo, które dziś budzi strach u Ukraińców, to Oresznik. Rosyjski pocisk hipersoniczny dostarcza niszczycielską siłę wybuchu w cel wybrany przez Kreml. Oresznik jest za szybki dla większości obrony powietrznej i za potężny, by ukraińskie miasta przetrwały jego wybuch. Na rozkaz Putina może być uzbrojony w głowice nuklearne, niszcząc Ukrainę. Oresznik, zakładając trafienie w cel w kilka dni, z globalnego zagrożenia stał się żartem. Dlaczego niepowstrzymany pocisk Putina leci na ślepo i staje się niewypałem, co bardziej obciąża niż zagraża Ukrainie? Nie dowiedziałbyś się o tym, gdybyś słuchał Rosji. Na początku miesiąca Rosja przeprowadziła kolejny atak dalekiego zasięgu na Ukrainę, ale ten był inny. Wśród zwykłych dronów i pocisków, których Rosja używa podczas takich ataków, pojawiła się jeszcze jedna broń, o której Putin mówił wcześniej, że będzie lecieć w kierunku celów z prędkością około Mach 10, niczym meteoryt. Rosyjski symbol potęgi militarnej został użyty przeciwko Ukrainie, konkretnie podczas ataku na Lwów. 9 stycznia potwierdzonego 10 stycznia. Lwów, który znajduje się na zachodnich obrzeżach Ukrainy i jest tak blisko Polski, jak tylko duże ukraińskie miasto może być, był symbolicznym wyborem Putina do użycia Oresznika. To miasto łączy klasyczny styl środkowoeuropejski z zachodnimi wpływami, które leży na skraju terytorium NATO. Przekaz Putina był prosty. Lwów został zaatakowany, ponieważ prezydent Rosji chciał ostrzec Zachód o nowym pocisku, który może zniszczyć miasta NATO za naciśnięciem jednego przycisku. Kreml twierdzi, że Lwów wybrano z praktycznych powodów. W następstwie ataku na Lwów rosyjskie Ministerstwo Obrony wydało oświadczenie, w którym twierdziło, że zniszczyło kluczowy cel w tym mieście. Ministerstwo podało, że nocą 9 stycznia lwowskie zakłady remontu lotniczego unieruchomił mobilny system rakietowy Oresznik. Rosyjskie Ministerstwo Obrony coś ukrywało. Wyjaśnię, czym to było później w filmie, ale już teraz podam wskazówkę na podstawie informacji o Oreszniku po rosyjskim ataku z 9 stycznia. Okazuje się, że ta niepowstrzymana broń, według Putina bardziej meteoryt niż pocisk, ma poważną i potencjalnie śmiertelną wadę. Oresznik jest szybki i silny, ale przez zły projekt może lecieć na oślep. United 24 Media podaje, że analiza szczątków Oresznika zidentyfikowanych we Lwowie wykazała brak systemu naprowadzania pozwalającego na samodzielne kierowanie wieloma głowicami. Innymi słowy, Rosja może skierować Oresznika mniej więcej tam, gdzie powinien dotrzeć. Ale pocisk, który jest sklasyfikowany jako zdolny do przenoszenia wielu niezależnie naprowadzanych głowic powracających, czyli Multiple Independently Targetable Reentry Vehicles, gdy dociera na miejsce, zrzuca je, a Rosja liczy na najlepsze. Analizę częściową opublikował rosyjski wojskowy kanał Telegram 18 stycznia.
Analiza szczątków pocisku Oresznik z 2026 i ponowna z 2024 roku wykazały, że pocisk ten nie ma indywidualnych kapsuł odłączających, indywidualne kapsuły odłączające, jak informuje kanał Telegram. To ważny brakujący element MIRV, o czym zaraz się przekonasz. Oresznik zamiast tych indywidualne kapsuły odłączające używa szczelnie zamkniętego przedziału przyrządów znanego z broni Moskiewskiego Instytutu Technologii Cieplnej. Te przedziały stabilizują głowice, lecz ich nie sterują. Łączą przedział przyrządów z rakietowym systemem orientacji głowicy, co jest bardziej złożonym określeniem tego. Rakiety Oresznika lecą szybko w stronę celu, ale strzelają na oślep. Głowice przypominają klasyczne zasobniki, ale przenoszą kasetę z sześcioma głowicami, każda z sześcioma elementami, co potwierdzają nagrania z użycia pocisku. Rosja uważa, że Ukraina powinna zachować ostrożność wobec tej siły ognia. Zostańcie z nami, by dowiedzieć się, jak Ukraina przygotowuje się na możliwe ataki Oresznika z Rosji. Zanim przejdziemy dalej, wróćmy do pomysłu Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle, a bez systemów naprowadzania dla głowic i wyjaśnijmy, czemu to zły pomysł. Ideą Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle a jest przekształcenie jednej rakiety w wielocelowy pocisk zdolny niszczyć kilka celów naraz. Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle i są znane od dawna, więc Rosja powinna łatwo opanować instalowanie systemów naprowadzania dla każdej głowicy, prawda? Centrum Kontroli Zbrojeń i Nierozprzestrzeniania podaje, że Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle opracowano w latach 60., by jedna rakieta mogła przenosić głowice na różne cele. Sprawny system naprowadzania tych głowic jest kluczowy. Cały sens każdego ataku rakietowego, niezależnie czy z użyciem Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle, UF czy nie, polega na zapewnieniu siłom zbrojnym możliwości szybkiego i precyzyjnego dostarczenia ładunków na cel. Chodzi o to, by Władimir Putin mógł zażądać zniszczenia ukraińskiego lotniska, jak Rosja twierdziła we Lwowie, a Oresznik miał to wykonać. Pocisk nadlatuje i uwalnia swoje głowice bojowe. Te głowice następnie samodzielnie naprowadzają się na wybrane cele, zakładając, że nie zostaną zniszczone przez obronę przeciwlotniczą. To jest prosty koncept, ale z technologicznego punktu widzenia to bardzo trudne do osiągnięcia. I być może to właśnie technologia, a raczej jej brak, była przyczyną niepowodzenia Rosji w przypadku Oresznika, według raportu 24 Media na temat analizy Oresznika. Rosyjski pocisk reklamowany przez Putina jako przełomowy nie jest technologicznym przełomem. Dziennikarzom pokazano komponenty systemu nawigacji inercyjnej pocisku Oresznik, używanego przez pocisk, nie głowice bojowe.
Niektóre z tych komponentów miały kody produkcyjne sugerujące, że zostały wyprodukowane już w 2018 roku, co z kolei wskazuje na to, że pierwotnie były przeznaczone do wcześniejszego programu zbrojeniowego, zanim zostały wciśnięte do pocisku Oresznik. To podobno ma być cud współczesnej technologii. Militany dodaje własną analizę, zauważając, że ukraińscy eksperci, którzy pokazali te części dziennikarzom, stwierdzili, że nie widzą żadnych dowodów na zasadniczo nowe przełomy techniczne. Oresznik ma lampy elektronowe z czasów sowieckich. To prawdopodobnie komponenty krytronowe, zwykle używane jako ultraszybkie przełączniki, choć możliwe, że to rezonatory wysokiej częstotliwości, podaje źródło. To brzmi dobrze, ale Związek Radziecki upadł w 1991 roku. Jak więc w pocisku znalazły się części mające co najmniej 35 lat? To ma podobno pokazywać, co najlepszego oferują rosyjscy innowatorzy. W tej chwili nie ma jednak odpowiedzi. Najbardziej prawdopodobnym powodem wydaje się to, że Oresznik nie jest nawet w połowie tak zaawansowany, jak twierdzi Putin. To potwierdza wcześniejsze informacje, że Oresznik bazuje na rosyjskim pocisku rakietnej Snariad 26 Rubeż, lecz nie pochodzi z czasów sowieckich. Missile Threat podaje, że rozwój rozpoczął się w 2008 roku, co wyjaśnia obecność komponentów z 2018 roku w nowych pociskach Oresznik. Rakietny Snariad 26 nie jest jeszcze używany, bo nadal jest rozwijany. Nie wiadomo, czy Oresznik zastąpił rakietny Snariad 26, ale jeśli twierdzenia, że Oresznik opiera się na rakietnej Snariad 26 są prawdziwe, to jedyną zaletą Oresznika jest to, że jest pociskiem zdolnym do osiągania prędkości hipersonicznych. Ma stare komponenty i głowice bez systemów naprowadzania. Połączenie tych czynników każe poważnie rozważyć, jak dużym zagrożeniem jest Oresznik pod względem precyzyjnych ataków. Oglądaj, by poznać odpowiedź. Jeśli film Ci się podoba, zostaw lajka, subskrybuj i skomentuj. Wróćmy do wcześniejszego tematu. Wspomnieliśmy, że brak systemów naprowadzania w głowicach Oresznika był wskazówką. Ministerstwo Obrony Rosji może ukrywać prawdę, twierdząc, że ich pocisk trafił bezpośrednio w lotnisko we Lwowie. To trafienie mogło nie być tak bezpośrednie, jak Rosja chciałaby, żebyście wierzyli. Według analizy medialnej United 24 dotyczącej ataku Oresznika na Lwów z 9 stycznia brak systemów naprowadzania w głowicach pocisku był widoczny jak na dłoni. Oresznik prawdopodobnie wystrzelił 6 klastrów głowic na cel we Lwowie, z czego 4 dotarły do miasta. United 24 Media nie podaje, czy któraś z tych głowic trafiła w cele strategiczne. To raczej nie problem. Władimir Putin cieszy się z terroryzowania ukraińskich miast, nawet bez niszczenia militarnie ważnych celów. 4 to nie 6. Co z dwoma pozostałymi klastrami głowic? Najpewniej przez brak naprowadzania rozbiły się po starcie z Lwowa. United 24 Media informuje, że analitycy potwierdzili dwa uderzenia w Lwowie, najpewniej spowodowane przez dwie głowice Oresznik. Oba uderzenia nastąpiły w pewnej odległości od prawdopodobnego celu Rosji.
Może tu występować kilka problemów, jak wyjaśnia Militani, co może sugerować, że ultrawysoka prędkość pocisku powoduje trudności, nie tylko jeśli chodzi o celność w konwencjonalnej konfiguracji kinetycznej, w której głowice nie zawierają materiałów wybuchowych i polegają wyłącznie na masie oraz prędkości, ale także, jak podaje serwis, nie wszystkie głowice fizycznie przetrwają wejście w atmosferę. To byłby poważny problem dla Rosji. Oresznik to pocisk balistyczny, który leci tak wysoko, że opuszcza atmosferę nawet na 90% trasy, zależnie od odległości do celu. Głowice wypuszczane przez pocisk, które nie przejdą przez atmosferę, są praktycznie bezużyteczne. Spalone resztki głowicy mogą spaść na ziemię, ale utracona zostaje precyzja i subamunicje, które zawierała. Jeśli dzieje się to z Oresznikiem, może to wyjaśniać dwie zbłąkane głowice podczas ataku na Lwów. Rosja może wykorzystać energię kinetyczną głowic Oresznika do zadawania szkód, zauważył Militany. To również może być problem, nawet jeśli głowice Oresznika przedostaną się przez atmosferę ziemską. Niezależnie od tego, czy pozostaną nienaruszone, to poleganie na sile kinetycznej może nie być tak niszczące, jak Rosja by tego potrzebowała. Chińskie badanie, według Militanego, opublikował w czerwcu 2025 roku badacz pojazdów opancerzonych Andrii Tarasenko. Jeśli badanie jest dokładne, twierdzenia Putina o hipersonicznych broniach jako wyjątkowo niszczycielskich mogą być tylko zasłoną dymną. Wyniki badania wyjaśniają, jak ujawnia Militany, eksperyment z prototypem ultrawysokiej prędkości pocisku kinetycznego na pustyni Gobi. Pręt wolframowy ważący 140 kg i poruszający się z prędkością 4650 metrów na sekundę uderzył w powierzchnię, tworząc paraboliczny krater o głębokości 3 metrów i średnicy 4 metrów, podaje Outlet. Autorzy badania to odkrywają. 4650 metrów na sekundę to około Mach 135, czyli o 35 Mach więcej niż Mach 100, z jaką według Putina Oresznik leciał w listopadzie 2024 roku. Pręt wolframowy ważący 140 kg przy dużej prędkości wybił krater o głębokości 3 metrów i szerokości ponad 4 metry. To tylko kilka stóp więcej w obu kierunkach niż łazik Curiosity National Aeronautics and Space Administration, który jest wielkości małego suwa. 140-kilogramowy pręt wolframowy zrzucony z kosmosu to ogromna siła, ale krater nie pokazuje tej mocy, o której mówił Putin w kontekście Oresznika. A teraz coś ciekawego. Jeśli założymy, że twierdzenia o tym, że Oresznik opiera się na rosyjskiej rakiecie rakietnej Snariad 26 są prawdziwe, to możemy również przyjąć pewne założenia dotyczące rozmiaru głowic Oresznika. Rakietny Snariad 26 według MetaDefense, styczeń 2025, ma subamunicję o masie 30-35 kg.
To mniej niż 1/4 wagi pręta wolframowego z chińskiego badania, o którym wspomniałem. Nie wiadomo, czy mniej niż 1/4 wagi to także mniej niż 1/4 krateru po uderzeniu. A wyposażenie głowic w materiały wybuchowe z pewnością zwiększyłoby siłę uderzenia Oresznika, zakładając, że te głowice w ogóle przetrwają atmosferę ziemską. Warto dodać, że Oresznik ma 6 głowic w 6 klastrach, czyli łącznie 36 lekkich subamunicji. Mimo to, wszystkie te dowody wskazują na to, że mamy do czynienia z pociskiem, który nie tylko strzela na ślepo, ale także strzela ślepakami. Porównaj krater po uderzeniu pręta wolframowego z ukraińskim dronem rakietowym Flamingo, a Oresznik wypada słabiej. W sierpniu 2025 roku Nowy Głos Ukrainy opublikował komentarze starszego badacza z Państwowego Muzeum Lotnictwa Ukrainy, Walerego Romanenki. Dwa trafienia. Każda rosyjska fabryka wojskowa zostanie wyłączona na co najmniej rok, a w miejscu uderzenia powstanie krater o średnicy 20 metrów, powiedział Romanenko o ukraińskim Flamingo. To pięciokrotnie więcej niż krater po pręcie wolframowym w chińskim eksperymencie. To krater po broni, która prawdopodobnie kosztuje mniej w produkcji niż Oresznik. Nawet hipersoniczne prędkości nie wyrównują różnicy siły uderzenia. Głowice lub subamunicje Oresznika mogą być trudne do zestrzelenia przez obronę powietrzną, ale mogą nie wyrządzać nawet zbliżonych szkód do tych, które są potrzebne, by uzasadnić użycie tej rakiety na większą skalę. To prowadzi nas z powrotem do pytania, które zadaliśmy wcześniej w tym filmie. Jak dużym zagrożeniem tak naprawdę jest Oresznik? To trudne pytanie, bo większość informacji o tej rakiecie jest teoretyczna lub pochodzi z Rosji, więc nie można im ufać. Jednak Ukraina z pewnością nie podejmuje żadnego ryzyka. 17 stycznia portal Militany podał, że Ukraina zaatakowała poligon, z którego Rosja odpala rakiety Oresznik. Poligon w Kapustin Jar w obwodzie astrachańskim w Rosji to czwarty centralny państwowy międzyrodzajowy poligon szkoleniowy. Ukraina miała zaatakować to miejsce dronami, lecz skutki ataku są nieznane. Militany powiedział, że na tym terenie działają systemy obrony przeciwlotniczej. Możliwe, że tym razem atak Ukrainy się nie powiódł, ale według Cable News Network uderzenie z 17 stycznia potwierdza skuteczność tej metody. Oresznik wystrzelony przez Rosję w stronę Lwowa musiałby przebyć około 1600 km. Ukraina mogłaby skrócić dystans, jaki jej dron musiałby pokonać, aby uderzyć w obiekt Kapustin Jar, wystrzeliwując swoje uzbrojenie z miejsca jak najbliżej linii frontu. Tak więc ukraiński atak na bazę startową Oresznik jest możliwy. A jeśli raport z 17 stycznia jest prawdziwy, Ukraina właśnie pokazała Putinowi, że dokładnie wie, co musi uderzyć, aby utrudnić przyszłe ataki z Oresznika.
Ukraina ostrożnie stara się od razu odciąć Oresznik. Nie odpowiada to na pytanie, jakim zagrożeniem jest ten pocisk dla Ukrainy. Jeśli Rosja ma rację i Oresznik może przenosić broń jądrową, zagrożenie byłoby ogromne. Zakładając, że Putin kiedykolwiek posunie się tak daleko w swoim szaleńczym dążeniu do Ukrainy, że spróbuje zrównać ten kraj z ziemią, ale załóżmy, że tego nie zrobi. Putin powoływał się na inne twierdzenia o meteorycie, informował Forbes w grudniu. Konkretnie, Putin twierdził, że kilka rodzajów broni wykorzystujących głowice, opierające się na energii kinetycznej, które uderzają w ten sam cel, miałoby siłę porównywalną do uderzenia nuklearnego. Dodał. Z historii wiemy, jakie meteoryty spadały i jakie były tego skutki. Czasem tworzyły jeziora. Twierdzenia te nie w pełni pokrywają się z odkryciami chińskich naukowców. Forbes w swojej analizie technicznej również uważa, że Oresznik nie jest tak groźny, jak twierdzi Rosja. Głowica z 6 pojazdami powrotnymi przenoszona przez Oresznika waży ok. 800 kg i uderza z prędkością Mach 10. Jak już wspomniano, masa i prędkość tworzą dużą energię kinetyczną. To około 36 mld Jouli, a tona trotylu wytwarza 44 mld Jouli energii wybuchu. Ostatecznie, jak podaje Forbes, oznacza to, że uzbrojony w kinetyczną głowicę Oresznik wywiera siłę równą bombie o wadze 2000 funtów, która wydaje się przyjmować pełny ciężar uderzenia głowicy, a nie tylko zawartych w niej subamunicji. To znów niszczycielskie, ale Rosja już wcześniej używała podobnie silnej lub mocniejszej broni przeciwko Ukrainie. A kiedy do tego dodamy wątpliwą celność, coraz bardziej wygląda na to, że Rosja sama sobie to zbudowała. Kosmiczna bomba szybująca, dla której wystarczająco blisko oznacza wystarczającą celność. Rosja prawdopodobnie wykorzystuje Oresznika głównie do presji psychologicznej na Ukrainę i Zachód, a nie do realnych szkód. Fundacja Jamestown w artykule z 13 stycznia wskazała, że miejsce ataku we Lwowie wybrano prawdopodobnie celowo. Oresznik to broń psychologiczna mająca wywołać demonstracyjny efekt na wrogach Rosji. Nie jest praktyczną bronią, zwłaszcza gdy jej głowice są niekierowane. Koszt produkcji pocisku Oresznik przez Rosję nie jest znany, ale szacunki mówią o nawet 30 milionach dolarów za sztukę. Oresznik to pokaz siły zamiast praktyczności, szybkość zamiast treści. Pocisk z niewidomą głowicą bojową sprawia, że Rosja polega równie na szczęściu, co precyzji przy ataku. Niemniej jednak Putin nadal będzie próbował twierdzić, że Ukraina nie jest w stanie powstrzymać tego, co nadchodzi wraz z pojawieniem się Oresznika. Ale Putin ma własne problemy w kraju. Ta zima może okazać się zabójcza dla rosyjskiej gospodarki. Wojna na Ukrainie jest jednym z głównych powodów tego stanu rzeczy. Niepowstrzymane najlepiej oddaje to, co czeka Rosję. Szczegóły w naszym filmie. Jeśli podobał Ci się film, zasubskrybuj The Military Show, by oglądać więcej o prawdziwych historiach rosyjskiej broni masowego rażenia. Dziękuję za oglądanie.